Jest awaryjna sytuacja właśnie z Przemkiem. Jechaliśmy i na własne oczy zobaczyliśmy, że gość potrącił jeża.
Tak.
Naprawdę. I teraz słuchajcie, teraz jest sytuacja taka. Zawróciliśmy i patrzcie.
Wzięliśmy tego jeża. O.
Wzięliśmy tego jeża, ja przez papier go wziąłem do pudełeczka, on jeszcze biedny oddycha i nie wiemy, co mamy robić.
Czy na jakąś straż miejską, no gdzie zadzwonić w Warszawie, słuchajcie, czy jest jakieś pogotowie dla zwierząt, które czymś takim się zajmuje, bo no kompletnie nie wiemy, jak go uratować.
Szybko. Piszcie mi szybko, jak najszybciej, czy jest jakieś, nie wiem, może pogotowie dla jeża, czy może da się pomóc jakoś temu jeżowi, bo on jeszcze normalnie oddycha i mam wrażenie, że można go uratować, bo on nie został przejechany, że tak ujmę, tylko po prostu został lekko potrącony przez samochód.
On się
My to widzieliśmy na własne oczy. Dobra, słuchajcie, przepraszam, że taki chaos był, po prostu strasznie się zdenerwowałem. Zadzwoniliśmy na Straż Miejską i sytuacja teraz wygląda tak, że właśnie przed chwilą rozmawialiśmy ze Strażą Miejską i tak, jest coś takiego jak Ekopatrol i oni jakby zajmują się właśnie takimi sytuacjami, gdy coś jest ze zwierzątkiem i powiedzieli, że najwcześniej mogą przyjechać rano, więc ja teraz tego jeża spakowałem do siebie do bagażnika i po prostu rano tego jeża oddam, a teraz na noc po prostu.
Tak. Z Ekopatrol będzie.
Na szczęście, moi drodzy, do mnie oddzwonili i powiedzieli, że jednak teraz w nocy mogą się spotkać i zobaczyć tego jeża. Ja teraz właśnie odwiozłem Przemka i jadę na parking pod Zoo Praskie i tam właśnie mam być za jakoś około 10 minut i oni też tam będą, w sensie oni, czyli ta Ekostraż. Nie pamiętam, jak oni się nazywali, no i mam nadzieję, że z jeżem będzie wszystko w porządku. Okej, na szczęście jest już wszystko po wszystkim. Jezus, jak ja chaotycznie mówię, to chyba jeszcze przez te emocje, które mi towarzyszyły. No ale widzicie, no po prostu była taka sytuacja, której się nie spodziewałem. To był po prostu przypadek. Podsumowując sytuację, naprawdę przede wszystkim dziękuję Wam, że zareagowaliście, bo jak zadałem Wam pytanie i ogólnie miałem masę wiadomości od Was, co postąpić, gdzie zadzwonić i tak dalej, a się stresowałem i po prostu to wsparcie od Was było potrzebne. Wszystko się dobrze zakończyło, podjechałem na ten parking, tam już czekała na mnie po prostu Straż Miejska, wysiadła miła pani, wzięła jeżyka w tym pudełku, co schowałem tego jeżyka do tego pudełka, no to wzięła tego jeżyka razem z tym pudełkiem, włożyła do siebie do bagażnika i po prostu powiedziała, że zrobi z tym jeżykiem co należy, zawiezie do jakiegoś właśnie takiego oddziału, gdzie leczą takie zwierzątka. No więc jak widzicie, dużo się dzieje, naprawdę dużo się dzieje i nagrywki, i tutaj jeszcze ta sytuacja z jeżem i jeszcze chmilerak. Uff.
Wrócę teraz do domu, jeszcze coś dla was nagram przed pójściem spać, na spokojnie. I jeszcze wam chciałbym powiedzieć, że bardzo dobrze się czuję z tym, jak postąpiłem. Przemek oczywiście też mi pomógł. I jako że oglądają mnie teraz tutaj ludzie i mówię to publicznie, to chciałbym wam po prostu przekazać, żebyście nie ignorowali takich sytuacji i jeżeli możecie, to po prostu pomagajcie. I tyle. Pamiętajcie, że zawsze dobro do was wraca.